Witam w kolejnym odcinku przewodnika multimedialnego mojego autorstwa, czyli Marcina, w pięknym terenie Gór Świętokrzyskich. Dzisiaj akurat, korzystając z tego czasu wolnego, jaki mi los podarował, tudzież uczelnia w tą niedzielę, dnia 29 kwietnia 2012 roku, <clears throat> na poświęcenie się i popełnienie wycieczki w pewien rejon Gór Świętokrzyskich. Jak zwykle swoją mapą i towarzyszącym mi już od ponad roku plecakiem zgłębiam ten rejon naszej pięknej ojczyzny. Wybrałem się w Pasmo Zgórskie. Pasmo Zgórskie jest położone na mapie, patrząc tutaj, udając się mniej więcej z rejonu Słowika, który znajduje się w tym miejscu, to jest wylot ulicy generalnie Krakowskiej Kielc w stronę Chęcin, które znajdują się tutaj. Postanowiłem się wybrać te pasmo to tutaj. Pasmo Zgórskie generalnie zaczyna się w rejonie Rykoszyna, by potem przecięte przez trasę numer 7, krajową siódemkę, międzynarodową E7, Kraków-Warszawa, z Świeżnego do Gdańska, kontynuować właśnie w ten rejon. Tutaj jest góra Patrol, na którą zmierzam dopiero, ona znajduje się w tamtym kierunku, czyli na zachód. Ze wschodu, ze Słowika, który w tym miejscu znajduje się jakieś 500 metrów. Bardzo ciekawe pasemko porośnięte przez las bukowy. Z racji tej pory roku bardzo już zielone, ale jeszcze tak nie do końca, co robi bardzo duże wrażenie na mnie. Pogoda jest dosyć sucha, pogodna, bo oto mamy porę wyżową, kiedy to jest zaciągane powietrze aż z nad rejonu Afryki dzięki korzystnemu układowi barycznemu. I korzystając z tego faktu, akurat ten piękny teren pokryty buczyną. W runie, co ciekawe, mamy te pierwsze roślinki, które zawsze kwitną zaraz na samym początku, aby zdążyć jeszcze przed ulistnieniem buczyny. Tutaj mamy między innymi żywca gruczołowatego, typowy gatunek dla runa buczyny. Udam się w kierunku zachodnim, jak mówię, na górę Patrol. Stamtąd postaram się dojść do Krajowej Siódemki i korzystając z okazji złapać stopa. Mogą mi to miejscami przeszkadzać tam gdzieś ukryci w lesie, opancerzeni w swoje hełmy i mechaniczne rumaki miejscowi niedzielni turyści.